Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fable, Zapomniane opowieści. Teraz mamy kolejną misję, musimy umieścić zdobytą duszę w świątyni Archonta. Świątynia Archonta, teleportujemy się. Bo tą duszę zdobyliśmy w poprzednim odcinku, zabijając tego Groma. Chyba tak się nazywał. Raczej. <clears throat> Ale dobra.
I hope this thing works.
Zabiliśmy go, zdobyłem tą duszę i coś tutaj trzeba zrobić teraz.
I need to release the soul from the mask. Well, your guess is as good as mine. Was that Thunder's soul? That's not exactly what I had in mind when I sent you to him. Anyway, we figured out the second inscription. It says, the heroine. I can't think of anyone who fits the description better than Scarlet Robe, your mother. There's always me, of course, but as you can see, I'm still alive, and I plan to stay that way. You'll have to pay her tomb in Oakvale another visit. I know this won't be easy, but Scarlet was always one to make sacrifices, remember?
Teraz trzeba tutaj do matki się udać do Dębowej Doliny. Wyczytałem tam. Coś jeszcze z nią pogadać.
You'll have to go to the Oakvale Memorial Gardens to collect Scarlet's soul.
<clears throat> Dębowej Dolinie.
And stop looking at me like that!
Dobra. Tu idziemy F dziewięć, Y, B, Y, G, nie B. Co ja gadam? Dębowa Dolina. Jest. <clears throat> No i sobie teleportujemy się do Dębowej Dolinki. <clears throat> Nasz piękny, ładny początek tej serii, tej gry. W tych właśnie terenach.
Poor Scarlet. Hasn't she suffered enough?
Tutaj się to wszystko zaczęło.
Would you really do that to your own mother?
Później się to wszystko spaliło, ale chyba się już odbudowali.
Take Raya. She is of no use to anyone.
Raczej, jak widać, to wszystko, wszystko płonęło wtedy. <clears throat> Jack Rzeźnik chyba to wtedy podpalił, czy coś tam. M, mapka, ogród pamięci, no, do tego ogrodu pamięci tam musiałem iść.
Something tells me there's going to be a lot of screaming.
Tutaj tędy, o. Właśnie tutaj. I z tą matką Scarlett, coś tam Rob Scarlett, nie pamiętam jak się nazywa dokładnie.
I know what you seek, son, but Jack has sent a legion of screamers to torment my soul. They won't allow me to leave, and now they will try to take you too.
Trzeba będzie się chyba pozbyć krzykaczy. Zabierz duszę twojej matki, okej. Okay. Q. Jakie życie jest. Trzeba ich tam iluś pokonać chyba. To szybko pada, to tam elegancko chociaż.
Chociaż jeden plus, że szybko padają. <laughs> A na ten? Na błyskawicę? Nie, to trochę trzeba ich pomęczyć wtedy. No trochę nam zabierają tego życia, jak ich, ich jest tutaj dużo. No, troszkę zabierają. <clears throat> No dawaj, dawaj, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. <laughs> Wytrzymaj. Życia. Ja mówię, życia, doświadczenia. Oni życia biorą. O, w mordę. Jeszcze połowy nie mam. A niektóre już tyle zużyłem. A jakby trzeba jakichś tam innych zabijać, trzeba było ich o, kopę czasu zabijać, to byśmy sobie pozabijali wtedy. Doświadczenia troszkę sobie zdobędę. Ale i tak mam mało. <clears throat> Jeszcze ich kilku zostało. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. I już. Gotowe. <clears throat>
Jack's spirit is strong, and his new form is almost ready. But I sense how he fears you. Take my soul and avenge our family once and for all. And make him pay, son.
Jej duszę muszę zabrać. Mamy save'a. Kolejnego. Króciutki ta misja. Nie, nie będę kończył na tym tego odcinka. Coś jeszcze zrobimy.
Sight of the description. Come back to
Za krótko. To musimy wrócić do świątyni Archonta. Sobie powrócę, czemu nie? Nie będę kończył odcinka na tym. Się tam nie opłaca. Ile tam? Nawet pięć minut nie pograłem. Nie wiem, nie jestem pewien, ile tam było. Nie patrzyłem na godzinę. Pogram sobie jeszcze troszkę. Teraz tą drugą duszę jeszcze jakieś trzeba będzie? Jak tam jeszcze jest jakieś wolne.
I'm sure your mother would be proud. Now, there's just one inscription left.
<clears throat> Ostatni napis, najstarsza dusza.
Oldest soul. But we still haven't figured out who that might mean.
Ciekawe, kogo tam trzeba umieścić.
Oh, come now. We both know who it is, dear Briar. You can't protect the old fool any longer. It's the Guild Master the shrine wants, hero.
A, mistrza gildii. <clears throat>
Jack? So it really is true. He's alive, and still up to his old mind games. I hope the guild acolytes can come up with a better idea. You should go back to the guild and speak with them.
Coś do gildii pogadać.
Się za chwilkę przeteleportujemy. G. <clears throat> No ten mistrza gildii. Wątpię, żeby jego tutaj duszę umieszczać. Może coś trzeba będzie wymyśleć. No zobaczymy. Nie dowiemy się, jak nie, jak nie zobaczymy.
Oh, welcome back, sir. This place has been a mess since you left. People running around with bits of old paper, books flying everywhere. And the guildmaster's only gone and holed himself up in the guild woods.
Zniknął w lasach gildii siedzi?
We're not supposed to let anyone near him.
We found it! The soul mentioned in the inscription. It must be Nostro. His soul has been trapped in the Litchfield graveyard for centuries. Our text suggests it should be in the graveyard circle, you know, where you found the tunnel to Bargate Prison.
Catching souls? Never heard such nonsense.
Well, good luck, hero.
Gdzie mam iść w końcu? Jakby dwie misje? Gdzie strony? Yy, cmentarnego kręgu. Muszę go zabić. Duszę no... Gdzie jest ten cmentarny krąg? Nie wiem. Cmentarz Lichfield. No i to będzie tam gdzieś tam o. Lepiej zabrać chyba tak duszę niż chodzić z nim walczyć tam. Chłopak misji mi tyle dał, ja mam go zabijać. <laughs> Pomagał mi, a co? I teraz go udupić jak psa? <clears throat> Ale ciekawe, czy mnie puszczą. E, sam się wchodzę, nawet się nie, nie pytam. <clears throat> A ci tego atakują, czy co? Czy oni tak sobie machają? <laughs> Nie wiem, ja sobie ucieknę, przebiegnę, bo ja ich za godzinę nie zabiję. Biegu się, uciekaj. Lecimy szybciutko, szybciutko. A wtedy ja tą matkę szedłem uratować, to chyba wtedy, tędy było. Gdzieś tam było nawet tym więzienia Berga i coś takiego gadali sobie. Gdzieś tam trzeba iść, tam w tych stronach jest ukryta ta dusza tego mistrza gildii, czy coś tam. Nie wiem. Idziemy sobie tutaj. Yy, co ja? E, chciałem wziąć tam. <clears throat> O, jest krąg umarłych. I stąd trzeba będzie tą duszę zabrać.
Najpierw się trzeba będzie kilku pozbyć.
Guildsman, we meet once more. You reclaimed my weapons and armor and brought me peace. Now I offer my soul in return. But I am Nostro. Mine is a warrior's soul. You must take it in battle so that I may stand proud among my comrades in the afterlife. My men have sworn an oath to protect me even in death. Only when they fall can I be harmed. Now, claim my soul with honor.
Znaleźć przeniosłem z cmentarnego kręgu na cmentarz Lichfield. Najpierw muszę chyba te pokonać, coś tam gada, gadał ziomek. O, ale te szybko teraz padają, <laughs> haha. Ale nie jest aż taki dobry. Zaraz tam padnie. Nie ma problemu. <clears throat> I jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. <laughs> Albo troszkę więcej niż troszkę. I nietrafiony. Od dupy strony najlepiej się atakuje. Wtedy on się <laughs> nie broni. Bo nie ma jak zejść teraz tak od dupy strony, jak on leży czy coś, to wtedy można. O, o teraz ładnie prawie się już obrócił dziad. Ależ. Troszkę doświadczenia. I atakujemy tą mędę. O, skrzyneczka. A, wtedy też tutaj byłem, co jej nie mogłem otworzyć. Za mało tych kluczy miałem. No już tam ćwiartka życia mu została gdzieś. Około. Coraz mniej, coraz mniej, zaraz będzie pokonany. Jeszcze troszkę i jest pokonany. <clears throat> Teraz na cmentarzu Lichfield jakąś jego duszę muszę umieścić raczej. Coś tam pisało takiego. Tu już jest koniec misji? A nie miałem to. Na cmentarz Lichfield? Na świątyni Archonta, ostatnią duszę. Kończymy odcinek? Czy umieszczamy duszę? Nie wiem. Zakończę. Zakończę. Lepiej już będzie, bo już troszkę tam trwa, już dwie misje wykonane, jest spoko. Wykonaliśmy troszkę, a więc teraz dzięki bardzo za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.